Witajcie w nowym odcinku z Pet Simulator. No już druga, drugi filmik. Teraz wam pokażę, jak zdobyć Huge Ice Cata. Znaczy to easy nie jest. No może dla was. Dla mnie to nie jest. Musimy jakoś testować to, żeby tam wejść. A więc wskakujemy teraz na górę. Później coś takiego się dzieje. Ło! Okej, wyskoczyłem z tej kuli. Oh my god. Dropłem go. Jest tutaj. Dobra, nie spodziewałem się go. Dobra, bierzemy sobie go. Go Huge Ice. Widzicie, jest tutaj. No. A więc że, mam nadzieję, że pomogłem. A więc.